Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony mister Maczek i witam was w pierwszym odcinku na moim kanale ze Skywarsów. Jest, jesteśmy na pierwszej arence, za chwilę się rozpocznie rundka. Jakby co, to gram na serwerowni G C dwa, na której mam e, siłę dwa. Tak, siłę dwa mam. Dobra, i bierzemy sobie parę rzeczy ze skrzynek. Idziemy, zabijamy gościa. Dobra. Już mamy, weźmiemy sobie złote jabłuszko. W trakcie będę próbować, yy, rozmawiać wam o, o właśnie, o... Dobra, zabity. Chciałbym z wami rozmawiać właśnie o... No i... S... No. Okej, jesteśmy już na kolejnej arence. Sobie właśnie siłę dwa i zagłosuję na boską skrzynkę. Okej, yy, pierwsze co wam mam do powiedzenia, to chciałem wam powiedzieć o moim kon-, mini konkursie. Bardzo to jest taki symboliczny konkursik na wstęp, na początek kanału, w którym wam powiem właśnie o, y, w którym ch-, y, chodzi o to, abyście pomogli w-, mi wymyśleć inny nick do, y, na YouTube, ponieważ ten nick, y, mi się no, nie podoba, nie miałem, y, gło-, nie mam głowy do wymyślania właśnie takich ników, a więc wam chciałbym was o to poprosić, a nagrodą jest, y, właśnie trzydzieści, jest chyba trz-, trzydzieści czterdzieści tysięcy, y, na Skyblocku lub na Mineblocku w serwerowni G C dwa. Co sobie wybierzecie, to otrzymacie, jakby co, nie? Ode mnie. Drugą sprawą jest intro. Jest, to jest właśnie jak się ma boski skok, to dawajcie mi te enderperły. Nie wiem, o co, co się tutaj zbagowało, czy co? Czy one są gdzieś tutaj? E, tak, jak ktoś właśnie umie robić bardzo ładne intro, to proszę, niech się do mnie zgłosi, czy tam na, e, jakieś tam, tu na YouTube, na, ja już zapomniałam, na prywatnych wiadomościach. Także proszę o to, bo właśnie jest potrzebne, ponieważ ja nie jestem dobry w te klocki. I trzecią sprawą są miniaturki, jeśli ktoś umie, chociaż potrafię też je robić sam.
No nie, uciekł nam. Stanie troszkę ze strzał. Dobra. Zostałem... Yy, został zastrzelony, mamy kolejne punkty i zostałem ja i jeszcze ktoś. Okej. To sobie przejdziemy na środek. Widzę, że on jest tam. Więc, więc my sobie tu będziemy mogli właśnie przejść. Czy ja mam tu jakieś rzeczy do budowania? No coś tam mam. Dobra. Okej, to sobie tu przejdziemy. O nie, zablokowałem się. Nie mogę wyjść, no. Siemaneczko, ziomeczki, widzimy się już na ostatniej arence w tym odcinku. Wybieram sobie, zagłosujemy sobie na boską. Okej, okay, sobie siłę dwa, a siła trzy kosztuje y, jako zestaw stały dwa tysiące, mam już tysiąc osiemset, także myślę, że na odcinkach sobie y, w to y, zarobimy tyle. Okej, ubieramy sobie, co tu jeszcze mam tutaj, nic ciekawego. O. Okej, przejdźmy sobie. Dobra, zginął już. Zostało mi mało życia. Dobra. Eee, sobie buty, nie mam na razie nic ten, ale nie wiadomo, czy tutaj wziął z tej skrzynki rzeczy. Nie, nie wziął. To dobrze. Tu zawsze jest taki lag z tym drewnem. Zawsze trzeba albo wykopać, albo jakoś inaczej się dostać, bo to jest naprawdę ciężko. Ciężko mam takie przypadki, że właśnie z perełkami to... Co to za głupi łuk ona ma, no. Ja teraz nic nie mam. I co ja mam zrobić? Nie wiem. Ja nic nie mam. Czy on tu zleci, czy co? Nie wiem. Ona się cyka chyba, dobra.
No nie. Teraz zginę. <clears throat> No, dalej. No jak ja mam tu teraz wygrać? No powiedzcie mi. No i zginął, miał chyba siłę trzy, także dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka, tylko się tu wam pokażę. O, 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 tu jestem. Pa, na razie, na razisko.